Z tej strony Barxxx. To jest nowa seria Czołg Niespodzianka, która będzie po prostu polegać na tym, że na początku będziecie obstawiać, czy dany pojazd mi podpasował, czy nie. A ja wam wyjaśnię więcej jego charakterystykę i pod koniec tak naprawdę powiem, czy przypadł mi do gustu, czy nie. I uwaga, nie będę się kierował oczywiście ogólną opinią, bo niektóre pojazdy lubię, jak wiecie, chociaż nie będę wspominał, bo niektóre pojazdy też się pojawią, a <clears throat> nie chcę zdradzać tajemnicy. Teraz bierzemy sobie na warsztat Jagdtiger 8.8, czyli z armatą 8,8 cm. Oczywiście tylko tak Niemcy mówili, bo wszyscy inni mówili na kaliber milimetrach, no ale to już co kraj to obyczaj. Jak widzicie, za niedługo przeciwnicy naprawdę ładnie będą wyjeżdżać. Jak widać, obiekt ma dość dobry pancerz, ale nie na boku. Pamiętajcie, bo często jak teraz grałem bitwy, to często defendery wyjeżdżają bokiem. Ja naprawdę nie rozumiem, co ci gracze próbują zrobić, ponieważ to się kończy detrakiem, no i szybkim wydojeniem. To ponoć defendery miały robić jak Tigery, a nie na odwrót. No ale to inna sprawa. Jak wiecie, posiadam też Skorpiona G. No i jak to była też późna pora, którą bitwę robiłem. Nawet nie założyłem golda, co jest dziwne w moim przypadku, chociaż go też nie nadużywam, jak oglądacie moje live'y. Jak coś nie przebije, to dopiero go używam. Nie jestem tak zwanym gold noobem, ale też pamiętajcie, że gold jest do czegoś. Tak poza tym, grając na innym koncie, mogłem sobie pozwolić na użycie tych goldowych pestek, więc też nie rozumiem płaczu typu, że bez konta premium nie da się grać na goldzie, bo to nie jest prawda. Tylko potrzeba mieć jakieś premki. A że jest program rekrutacyjny, to jest o wiele łatwiej to zrobić. Może zrobię bitewkę na Panterze M10, którą bitwę na tamtym koncie, no ale zobaczymy. Mamy tuż też bardzo ciekawego gracza, który prawdopodobnie używał bota, bo to niemożliwe, żeby po 42 tysiącach bitew miał tylko zaledwie 393 bitwy. No, jeżeli właściwie chcecie temat botów, żebym poruszył kiedyś w bocie, raczej na moim kanale, to mogę to zrobić. Przy okazji zapomniałem dodać, na jakich modułach jeżdżę na tym Jagdtigerze. No to dosyłacz, skupiaczka, no i nie siata, bo jak ja czytałem, że siata, to zastanawiam się, czy byście by kiedy próbowali stodołę ukryć, czy lepiej opancerzyć, a to trochę nie ma sensu. No ale po prostu zamontowałem dużą osłonę przeciwodłamkową, która od ostatniego patchu zyskała bardzo ciekawą zaletę, ponieważ 10% do czasu ogłuszenia i 20% jakiegoś bonusowego też czasu. Nie rozumiem po prostu. Oczywiście minus, żebyście zrozumieli, do czasu ogłuszenia.
I ten pojazd w sumie tak arcie nie wychodzi zbytnio wchodzenie mu za fulla, tak bije mnie powiedzmy max, jakiś strzał dostałem to za 300 maksymalnie, ale zagrałem kilka bitew w nim, nie wiem ile. Pamiętajcie też, że grałem nim kiedyś, więc moje nastawienie do tego pojazdu było takie średnie, bo kiedyś faktycznie wymiatał, bo był na 7 dni czy na 3, już nie pamiętam po prostu. Jak widzicie, ta strona padła, ja sobie przyjechałem, no i wykorzystam swoje bardzo szybkie przeładowanie, czyli 4,21. Ta załoga już jest na fulla, jeżeli o to chodzi, zrobiona. No i pamiętajcie, żebyś napisać, czy chcecie, żeby pojawiała się taka seria, czy nie. Patrzcie, nie ogarnąłem, że mogę strzelać w górę, no i olałem temat. Na przyszłość chyba już będę wiedział, że należy jeszcze raz spróbować, a nie się poddawać. No ale to już wiecie, to zależy po prostu. Nie wiem, czy mówiłem w filmie, ale max ile myślałem, że jagdtigerem można zrobić na obecnych realiach, będę w stanie zrobić 3000. No albo mi się poszczęści. I co się okazało? Co w drugiej bitwie byłem w stanie zrobić wynik wyższy niż 3000, więc nawet chyba za niedługo będę lepiej grał na Jagdtigerze niż na Skorpionie G, co będzie dziwne. Chociaż jakiś czas temu dostał oczywiście buffa, nie? Teraz wam zdradzę, ten pojazd mnie po prostu zaskoczył pozytywnie, ponieważ oczekiwałem, że to będzie bardzo średni pojazd, bo jest wolny, pancerz jakiś jest. No ale to połączenie pancerza, dobrego działka powoduje, że naprawdę można miażdżyć. Chyba nie powiedziałem, ile w ogóle ma penetracji, bo ma 212, na goldzie 237, na burzakach 44. No i niestety to jest koniec bitwy.